Ale ty, będąc panną, zapragnęłaś mieć dziecko w pewnym momencie.
Powiedziałam Panu Bogu, że ja ze swojej strony dopełnię formalności, Jego proszę już o prowadzenie dalej.
Wtedy?
Ona miała już prawie osiem lat.
Mhm.
I Wiktoria, gdy trafiła do mnie, to było już jej piąte miejsce. Właśnie, że ona wreszcie była w swoim pokoju, tak? Że ona wreszcie jest w tym domu, że ona ma mamę.
Mhm.
Nie jesteś w stanie dać, bo ta osoba nie jest w stanie wziąć. I naprawdę zaczęłam myśleć, że to nie jest dobre, co się dzieje w moim domu i że może lepszym wyjściem byłoby, gdyby jednak Wiki u mnie nie została. I pytałam Pana Boga, no dobrze, ale kto ją do tego domu dziecka odwiezie, bo raczej nie ja. Wyszłam za mąż dopiero, gdy miałam czterdzieści sześć lat. To uczy mnie większego ufania Bogu i polegania na Nim, a nie na sobie.
Mhm.
I ja oddałam w pewnym momencie Panu Bogu Wiktorię, ponieważ ja zamartwiałam się bardzo. A teraz sobie myślę, że Bóg mnie prowadzi do tego, żebym ja ją przyjęła z Jego rąk. Ja komuś szczerze powiedziałam, ja sobie nie wyobrażam, jak ja wytrzymam tyle godzin z nią. Przyjaciele przynoszą tego sparaliżowanego do Pana Jezusa i go przez ten dach.
Mhm. Niech się dzieją wielkie cuda. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa.